День, когда Россия, Россия, говорю точно, Россия тоже будет в НАТО. Смотреть в глаза женщинам абсолютно надо. Осторожным быть, конечно, тоже надо быть. Но это вопрос в том, что время идет быстрее, чем мы думаем. Эм, теперь скажу по-французски savoir vivre. Значит, как это, как, как это возможно? Ну, ничего. Да-да, я вам скажу, как я заботил, заботил бы ся, да. Я как?
Zrobić, żeby było więcej miejsc pracy, żeby podatki były niższe, a przepisy dla ludzi. Weźmiemy za to odpowiedzialność.
Bo już w nic nie wierzę. Jak mogę wierzyć, skoro nawet największy mój wysiłek przecieka im wam przez
صاغ من بعد قوم جيلا مع الفجر قادم، فحطموا رأس باغ وذللوا كل ظالم، حربا على كل حرب، سلما لكل مسالم، سلما لكل مسالم. القول قول الصوارم كي تسترد المظالم، حتى الأراذيل ساموا رسول أهل العزائم. فالقول قول الصوارم كي تسترد المظالم، حتى الأراذيل ساموا رسول أهل العزائم. واليوم دلت رؤوس وأذعنت
Mamy moralny obowiązek zająć się uchodźcami, których nie ma gdzie odesłać, ponieważ groziłoby im to wielkim niebezpieczeństwem lub nawet śmiercią.
Co kurwa? رسولنا بالشتائم، ما عاد في العيش خير إن ألجمتنا البهائم، إن ألجمتنا البهائم. القول قول الصوارم كي تسترد المظالم، حتى الأراذيل ساموا رسول أهل العزائم. فالقول.
Dziś wiem, że dotrzymaliśmy słowa. Nie tylko dotyczy to ciał, które trafiły, jak Państwo wiecie, po raz ostatni na nasze lotnisko dwudziesty, w ilości dwudziestu jeden, bodajże w piątek, Ale najmniejszy skrawek, który został przebadany, najmniejszy szczątek, który został znaleziony na miejscu katastrofy, wtedy, kiedy przekopywano z całą starannością ziemię na, na miejscu tego wypadku na głębokości ponad jednego metra i przesiewia, przesiewano ją w sposób szczególnie staranny, każdy znaleziony skrawek został przebadany genetycznie.
Bo jest jednak bardzo wielu Polaków, którzy każdego dziesiątego dnia, każdego miesiąca od, od samego niemalże momentu katastrofy no, przypominają, domagają się tego upamiętnienia, domagają się też rzetelnego śledztwa.
Ale czego pani oczekuje, że faceci, którzy mieszali w tym kotle brudnym, że nagle będą upamiętniać? Co pani oczekuje od Donalda Tuska, że nagle zacznie się w dniu zadusznym przyznawać, tak, to ja nabroiłem, że ta kłamczucha, jak ona tam, Kopacz, że ona nagle y, przeprosi, że łgała bezczelnie. Oglądałem y, parę tygodni temu, jak państwo cytowali to przemówienie jej. Ja wcześniej je znałem wyłącznie z relacji prasowych i sobie tak wyobrażałem, że a może, może chlapnęła.
A, a wie pan, że zostało ocenzurowane w zapisie sejmowym?
No nie wiem, tam pan sześć, czy zostało, czy nie, ale państwo to puścili i ja dopiero wtedy, kiedy to tutaj oglądałem już po, po, po ilu latach, stwierdziłem, że ona szła na twardo, że kilkakrotnie powiedziała, tak, przekopywaliśmy, przesiewaliśmy, uczestniczyłam, wszystko widziałam, sama robiłam. Że to nie było takie chlapnięcie, raz się babie wyrwało. Tylko że na bezczelnego kłamczucha jechała. Więc co pani oczekuje teraz, że będą upamiętniać? Kto to ma zrobić, co? Komorowski, Zdradek czy kłamczucha Kopacz?
Przepraszam bardzo, pan
Kto tego nie rozumie, niech się nie zabiera za rządzenie.
Jo, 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 jo. Jo, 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 jo. Jo, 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 jo.
Polska zmieniła się na lepsze. Każdy widzi to za oknem. Żyjemy w pięknym kraju, który nie jest ruiną, ale Polacy zasługują na więcej. Przede wszystkim muszą lepiej zarabiać, tak by zmiany były w portfelu, a nie tylko za oknem. Ulżymy podatnikom, dlatego składkę Z U S i N F Z weźmie na siebie budżet państwa. Wprowadzimy prosty, bardziej sprawiedliwy system podatkowy. Wspieramy rodziny, pomagamy seniorom. Każdy odczuje zmianę na lepsze.
Rozmawiałem z nią później, siedziała załamana, ale absolutnie załamana.
Przeraża również Polaków.
Już wkrótce Polacy zaczną wracać z emigracji, bo praca tu będzie się opłacać. Napatrzyłem się na ludzi władzy, którzy myślą, że wszystko im wolno, których pazerność nie zna granic. Ale dziś mówię z całą powagą, koniec z ich przywilejami. Weźmiemy za to odpowiedzialność. Będą nas leczyć dobrze zarabiający lekarze i pielęgniarki, dobrze zarabiający nauczyciele będą uczyć nasze dzieci, a dobrze zarabiający policjanci będą dbać o nasze bezpieczeństwo. W bezpiecznych drogach wyrosną nowoczesne stadiony i pływalnie. To możliwe? Skoro udało się w Irlandii, dlaczego ma nie udać się w Polsce? Przecież Polacy to wielki i mądry naród.
في السوط سوق الغنائم، رسولنا من صنعنا بناة مجد أكارم، رسولنا شمس حق.
سلاحك يا مجاهد وارتمي في ساحة الهيجاء لا تخشى الردى، هنا قد عربدا ضجت سيوف الحق من أغمادها، ويضج صوت الحق إن هو أغمدا.
Pani, taka sprawa wymaga dyskusji ogólnonarodowej. Wpuszczanie wroga muzułmańskiego do Polski wymaga dyskusji międzynarodowej. Co robił pan premier?
Czyli, czyli, czyli ja roz...
Ja się tu zwracam do pana premiera. Panie premierze Tusk, co pan w tej sprawie sądzi? Że pan wprowadza tutaj terrorystów islamskich do Polski?
Panie profesorze, czy, czy zakończymy takim pesymistycznym słowem?
O to ja się pytam. Nie pesymistycznym, proszę pani, optymistycznym, bo się chcemy bronić.
Nikt nie zakrzyczy! My mamy rację! Brawo! Racja jest po naszej stronie!
My wierzymy w ten cud i potrafimy go zrealizować. Dlatego pojutrze nie będziecie głosować na to, która partia będzie rządzić. Pojutrze zdecydujecie, czy chcecie, żeby w Polsce żyło się lepiej. Waszym dzieciom i waszym rodzicom, każdemu z was. Moja mama Wszystkim. Po czterdziestu dwóch latach pracy w szpitalu dostała tysiąc sześćset złotych odprawy. A prezes kontrolowanej przez państwo spółki po dziewiętnastu dniach miał dostać siedemset tysięcy. Wtedy powiedziałem dość tego. I kuszą też do takich bardzo prostych numerów i do... Wszyscy tem, temu ulegamy, ja także, że im, im kosztowniejsza, ale równocześnie im prostsza ta kampania, tym łatwiej, yy, łatwiej o słowa.
Żyjemy w poczuciu niższości w stosunku do Rosji, w poczuciu strachu.
Jeśli my wejdziemy w relacje z Rosją w trakcie tego, na początku tego śledztwa, w relacje takie zimnowojenne, to możemy uzyskać poczucie satysfakcji, że jesteśmy, że tutaj naprawdę się potrafimy bardzo ostro postawić, tylko nie uzyskamy tego, co chcemy, to znaczy wyjaśnienia okoliczności sprawy.
Elity właśnie taką politykę prowadzą, czując się słabsze, gorsze i, i podległe.
Czy nie obawia się pan tych zarzutów, które pojawią się w tej chwili, że sam pan nie umiał zrekonstruować rządu, więc Władimir Putin go zrekonstruował?
To wszystko, co mieliśmy Państwu do powiedzenia. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Jo, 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 jo. Jo, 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 jo. Jo, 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 jo.
Будет такой день, когда Россия, Россия, говорю точно, Россия тоже будет в НАТО. Смотреть в глаза женщинам абсолютно надо. Осторожным быть, конечно, тоже надо быть. Но это вопрос в том, что время идет быстрее, чем мы думаем. Эм, теперь скажу по-французски savoir-vivre. Значит, как это, как, как это возможно? Ну, ничего. Да-да, я вам скажу, как я заботил, заботил бы себя, да. Я как?
Zrobić, żeby było więcej miejsc pracy, żeby podatki były niższe, a przepisy dla ludzi. Weźmiemy za to odpowiedzialność.
Bo już w nic nie wierzę. Jak mogę wierzyć, skoro nawet największy mój wysiłek przecieka im wam przez
صاغ من بعد قوم جيلا مع الفجر قادم، فحطموا رأس باغ وذللوا كل ظالم، حربا على كل حرب، سلما لكل مسالم، سلما لكل مسالم.
Bo jest jednak bardzo wielu Polaków, którzy każdego dziesiątego dnia, każdego miesiąca od, od samego niemalże momentu katastrofy no, przypominają, domagają się tego upamiętnienia, domagają się też rzetelnego śledztwa.
Ale czego pani oczekuje, że faceci, którzy mieszali w tym kotle brudnym, że nagle będą upamiętniać? Co pani oczekuje od Donalda Tuska, że nagle zacznie się w dniu zadusznym przyznawać, tak, to ja nabroiłem, że ta kłamczucha, jak ona, Kopacz, że ona nagle y, przeprosi, że łgała bezczelnie? Oglądałem y, parę tygodni temu, jak państwo cytowali to przemówienie jej. Ja wcześniej je znałem wyłącznie z relacji prasowych i sobie tak wyobrażałem, że a może, może chlapnęła.
A, a wie pan, że zostało ocenzurowane w zapisie sejmowym?
No nie wiem, to pan sześć, czy zostało, czy nie, ale państwo to puścili i ja dopiero wtedy, kiedy to tutaj oglądałem już po, po ilu latach, stwierdziłem, że ona szła na twardo, że kilkakrotnie powiedziała, tak, przekopywaliśmy, przesiewaliśmy, uczestniczyłam, wszystko widziałam, sama robiłam. Że to nie było takie chlapnięcie, raz się babie wyrwało. Tylko że na bezczelnego kłamczucha jechała. Więc co pani oczekuje teraz, że będą upamiętniać? Kto to ma zrobić, co? Komorowski, Zdradek czy kłamczucha Kopacz?
Przepraszam bardzo, pan
Kto tego nie rozumie, niech się nie zabiera za rządzenie.
Jo, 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 jo. I, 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 i. Jo, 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 jo. Jo, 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 jo.
Polska zmieniła się na lepsze. Każdy widzi to za oknem. Żyjemy w pięknym kraju, który nie jest ruiną, ale Polacy zasługują na więcej. Przede wszystkim muszą lepiej zarabiać, tak by zmiany były w portfelu, a nie tylko za oknem. Ulżymy podatnikom, dlatego składkę Z U S i N F Z weźmie na siebie budżet państwa. Wprowadzimy prosty, bardziej sprawiedliwy system podatkowy. Wspieramy rodziny, pomagamy seniorom. Każdy odczuje zmianę na lepsze.
Rozmawiałem z nią później, siedziała załamana, ale absolutnie rzadko.
Przeraża również Polaków.
Już wkrótce Polacy zaczną wracać z emigracji, bo praca tu będzie się opłacać. Napatrzyłem się na ludzi władzy, którzy myślą, że wszystko im wolno, których pazerność nie zna granic. Ale dziś mówię z całą powagą, koniec z ich przywilejami. Weźmiemy za to odpowiedzialność. Będą nas leczyć dobrze zarabiający lekarze i pielęgniarki, dobrze zarabiający nauczyciele będą uczyć nasze dzieci, a dobrze zarabiający policjanci będą dbać o nasze bezpieczeństwo. W bezpiecznych drogach wyrosną nowoczesne stadiony i pływalnie. To możliwe? Skoro udało się w Irlandii, dlaczego ma nie udać się w Polsce? Przecież Polacy to wielki i mądry naród.
في السوط سوق الغنائم. رسولنا من صنعنا بناة مجد أكارم، رسولنا شمس حق.
احمل سلاحك يا مجاهد وارتمي في ساحة الهيجاء لا تخشى الردى. هنا قد عضبدا ضجت سيوف الحق من أغمادها، ويضج صوت الحق إن هو أغمدا.
Pani, taka sprawa wymaga dyskusji ogólnonarodowej. Wpuszczanie wroga muzułmańskiego do Polski wymaga dyskusji międzynarodowej. Co robił pan premier?
Czyli, czyli, czyli ja roz...
Ja się tu zwracam do pana premiera. Panie premierze Tusk, co pan w tej sprawie sądzi? Że pan wprowadza tutaj terrorystów islamskich do Polski?
Panie profesorze, czy, czy zakończymy takim pesymistycznym słowem?
O to ja się pytam. Nie pesymistycznym, proszę pani, optymistycznym, bo się chcemy bronić.
Nikt nie zakrzyczy! My mamy rację! Brawo! Racja jest po naszej stronie!
My wierzymy w ten cud i potrafimy go zrealizować. Dlatego pojutrze nie będziecie głosować na to, która partia będzie rządzić. Pojutrze zdecydujecie, czy chcecie, żeby w Polsce żyło się lepiej. Waszym dzieciom i waszym rodzicom, każdemu z was.
كي تسترد المظالم حتى الأراذيل ساموا رسول أهل العزائم. فالقول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراذيل ساموا رسول أهل العزائم. واليوم دلت رؤوس وأذعنت
Mamy moralny obowiązek zająć się uchodźcami, których nie ma gdzie odesłać, ponieważ groziłoby im to wielkim niebezpieczeństwem lub nawet śmiercią.
يرمي رسولنا بالشتائم، ما عاد في العيش خير إن ألجمتنا البهائم، إن ألجمتنا البهائم. القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراذيل ساموا رسول أهل العزائم. فالقول.
Dziś wiem, że dotrzymaliśmy słowa. Nie tylko dotyczy to ciał, które trafiły, jak Państwo wiecie, po raz ostatni na nasze lotnisko dwudziesty, w ilości dwudziestu jeden bodajże w piątek, ale najmniejszy skrawek, który został przebadany, najmniejszy szczątek, który został znaleziony na miejscu katastrofy. Wtedy, kiedy przekopywano z całą starannością ziemię na, na miejscu tego wypadku na głębokości ponad jednego metra i przesiewia, przesiewano ją w sposób szczególnie staranny, każdy znaleziony skrawek został przebadany genetycznie.